Tutaj piękny egzemplarz garbusa. Piękny, no bo garbusy są garbusy i garbusy, a ten jest stary. Jeszcze ma szyby, reflektory za szybkami. Małe lampki z tyłu. No nie jest to najstarsza wersja, bo najstarsza miała dzielone okno z tyłu. Ten już ma duże okno, ale, ale ciągle to są chyba lata sześćdziesiąte. Bardzo ładnie zachowany, na dodatek ładnie odrestaurowany. Zaraz się dowiemy, który to rok. Może. Zapytam się zaraz.
But there is a window where your credit may not count. Like if the
I Smart w Ameryce. No jak to wygląda? W ogóle nie wygląda. No ale myślę, że Volkswageny pierwsze garbusy, jak się tu pokazały, to były takie szokujące jak, jak Smarty. Teraz. Już wiem, pięćdziesiąty ósmy rocznik. Volkswagen Garbus, rocznik pięćdziesiąt osiem. Proszę jeszcze, oryginalna nalepka na desce rozdzielczej pokazująca, gdzie są biegi. A ten lewarek bezcenny. Do czego jest to pokrętło? Huh. Półeczka pod spodem. Niesamowity. Niesamowity pojazd. Mm. Drzwi się zamykają tak, jak się zamykały w pięćdziesiątym ósmym roku. A zawsze się muszę zapytać. Jeszcze się muszę zapytać o to pokrętło. Wiem już, pokrętło w Volkswagenie jest od ogrzewania. Odkręca się jak butelkę. Kanał od silnika, no bo to jest silnik chłodzony powietrzem, więc, więc trzeba odkręcić, żeby leciało ciepłe powietrze, zakręcić, żeby leciało zimne. State Bureau of Investigation. Tajny agent moja żona. Piękna jest ta rejestracja. Chodź, chodź, chodź. No chodź do mnie, chodź, chodź malutki. Chodź, piesku, chodź. No chodź, chodź. Ale tego B M W wam chciałem pokazać. Już go chyba filmowałem, ale, ale jest niesamowity.
Błotniki. Z czego oni te błotniki zrobili? Znaczy z czego zrobili? Z blachy zrobili. Poważny sprzęt, poważny. Lusterko wsteczne w środku zamontowane. A my idziemy się zaprzyjaźnić z pieskiem. Chodź. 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 Jesteśmy w warsztacie. Tutaj jest nasze koło zamachowe nowe, aluminiowe. Firmy J B Racing kropka com, J B R. Mniejsza masa. Tutaj jest ta część przechodzi do silnika. Tu jest moje nowe sprzęgło. To jest gdzie sprzęgło łapie za koło. A moje stare sprzęgło jest ciągle, jest ciągle tutaj. Jeszcze nie wyjęte. To jest moja skrzynia biegów. Cały układ wydechowy trzeba było wyjąć. Moja piękna Corsa leży na ziemi teraz. Dlatego to jest dziesięć godzin pracy, no bo to jest troszkę roboty tutaj, żeby, żeby to zrobić. A! I dziura do środka. Mogę wsadzić łapę do samochodu przez dziurę. Zobaczyć. Spotkałem dwa ciekawe samochody. Ford Fairlane. Ja miałem Forda Fairlane z sześćdziesiątego ósmego roku. Ten jest z lat pięćdziesiątych i Ford z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. A what year, what year is that Ford Fairlane, do you know? fifty-five? Ford z pięćdziesiątego piątego roku i z trzydziestego pierwszego. Ten z trzydziestego pierwszego jeszcze już zarejestrowany, więc chyba jeszcze jeździ. Tamten już chyba nie za bardzo. Widzę, że tu z tyłu jest jeszcze jakiś Dodge z lat sześćdziesiątych. No czasami właśnie, właśnie czasami w takich domach można spotkać ciekawe pojazdy, ciekawe samochody. Mm. O, jaki groźny. Ja jest.
Yeah. She's just protecting you.
She got a big bar.
Yeah. <laughs> Is that car running? Actually, you, you drive sometimes?
Yeah, it'll crank, but my husband.
Bardzo mili ludzie i bardzo miła pani mi opowiedziała o tych samochodach. Ten też jest na chodzie, tylko no nie jeździ na co dzień, ale jest zarejestrowany i od czasu do czasu wyjeżdża w trasę. Oba Fordy są, są na chodzie. I jeszcze spojrzenie na mobile home. I włączymy kamerkę, żeby posłuchać troszkę.